Stworzyliśmy trening Lider w zmianie, żeby tak skutecznie i prawdziwie wesprzeć ludzi, liderów, którzy stoją przed wyzwaniem przeorganizowania swojej organizacji, swojego zespołu. Oni są w bardzo trudnej sytuacji, bo prawdopodobieństwo tego, że im się ta zmiana uda, wynosi dwadzieścia procent. Projektujemy z uczestnikami y, kroki, które oni mają zrobić w zmianie w aspekcie strukturalnym, ale przede wszystkim ludzkim, jak zaangażować ludzi w zmianę.
Ja uwielbiam zmiany, ale ja rzeczywiście od wielu lat jestem osobą, która je wprowadza, a nie która im podlega. I w trakcie tego warsztatu miałem okazję doświadczyć tego, jak ktoś inny wprowadza liczne zmiany, których nie rozumiem, z niektórymi się nie zgadzam i które mnie frustrują i ja muszę w tym się odnaleźć. Więc wydaje mi się, że to było fajne. Z takiego punktu widzenia osoby zarządzającej to było bardzo dobre doświadczenie.
Żartem u nas często mówimy, że jedno, co jest stałe w naszej firmie, to zmiana. Jest duży opór, jeżeli chodzi o te zmiany, ale wydaje mi się, że z czasem, tak jak też tutaj było prezentowane i wyjaśniane, że te zmiany naprawdę po pewnym czasie oceniamy pozytywnie i przynoszą dużo korzyści.
Ja byłam tą jedną osobą, która powiedziała, a ja uważam, że zmiany to samo dobro i utrzymuję ten stan, nawet po tym warsztacie, gdzie miałam, jak spisywaliśmy sobie emocje, co też było fajne, praktycznie wszystkie je zaliczyłam. Ja uważam w ogóle ten sposób wprowadzania w proces zmiany i edukacji, że ta zmiana ma takie fazy i to są naturalne rzeczy, za genialne.